Kilka ostatnich odcinków dało mi w znaki to, że słuchajcie, nie jestem tutaj sam. Jestem jeszcze z kimś. Okazuje się, że jest to Green Steve. Słuchajcie, oczywiście zostawiajcie łapencję w górę, pamiętajcie o subskrypcji, to co zaraz wam pokażę. Macie dosłownie 3 sekundy, żeby zostawić łapkę w górę pod tym materiałem, słuchajcie, i napisać w komentarzu Green Steve. Słuchajcie, musicie to zrobić, a ja zaraz wam pokażę, co znalazłem w poprzednich odcinkach i co dzisiaj pojawiło się przy pewnej budowli. Musicie oczywiście to zobaczyć. I moi drodzy, komu się udało zostawić szybciej niż 3 sekundy łapkę w górę, napiszcie o tym w komentarzu i patrzcie na to. To jest ta budowla. Tutaj zrespił się Green Steve. Tutaj on powstał, moi drodzy. To jest jakaś masakra. I dzisiaj mam taki plan, żeby, słuchajcie, podążyć za tą ścieżką. Jest tutaj mnóstwo redstone'a. Nie wiem, czy to jest redstone, czy to jest coś innego, ale będziemy tym podążali. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku nie wiem, co się wydarzy. Jeśli cokolwiek będzie złego, to wybaczcie, ale nie mam pojęcia, na czym polega ten cały zamysł z tym Green Steve'em i tak dalej. I patrzcie, tu jest ścieżka, gdzieś była. Ja już to wcześniej widziałem. I dzisiaj nią sobie podążymy. Słuchajcie, mam nadzieję, że odnajdę dziadka Kicka Lucy. Chciałbym oczywiście to zrobić. Ty, a tutaj jest, patrzcie, tutaj jest normalnie ul i tutaj wypada królowa, tylko ja nie wiem, co można z tą królową zrobić. Mleczko pszczele, czy ja mogę to zjeść, wypić, czy coś takiego? Dobra, sprawdź księgę receptur. Na razie tego nie potrzebujemy, zostawiamy to. I mam kozacki mieczyk, który, słuchajcie, jest o dużo lepszy niż żelazny. Ten, o właśnie, on jest dużo lepszy, więc słuchajcie, ja myślę, że ten mieczyk wyrzucam, bo może mi się przydać oczywiście miejsce w ekwipunku. To co? Jesteście gotowi na przygodę? Słuchajcie, zapinamy pasy i idziemy, bo to, jeśli wkroczę na tą ścieżkę, bardzo prawdopodobne, że mogą dziać się dziwne rzeczy. Już to odkryłem, że jeśli biorę, oczywiście korzystam z rzeczy, które są Green Steve'a, świat zaczyna dziwnie reagować. Patrzcie, jest południe. Dobra, ja oczywiście... O, już o tym mówiłem. To jest znak. To jest znak, że gdzieś tutaj grasuje Green Steve. I dzisiaj będziemy go tropili, słuchajcie. No, widzicie to? O nie, tutaj jest ogień. Kurczę, co on tutaj robi? Ja muszę to chyba zgasić. Albo nie, bo to jest na netherracku. Ale słuchajcie, że to się nic nie zapali, to jest mega dziwne. Wow, widzieliście to? Przed chwilą. Zaczyna się coś dziać, zaczyna się coś dziać. Przed chwileczką piorun walnął. To... Kolejny piorun. Właśnie o tym mówiłem. I nie wiem jak wy, ale według mnie zaczyna to robić... Nie, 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 jeszcze podpaliło mnie, kurczę, dobra. Słuchajcie, czy wy to widzieliście? Czy ja słyszałem, że w świnie... Czy to w <gasps> Właśnie, w świnie uderzył piorun, powstał pigment. Zobaczcie na to.
Patrzcie, jest przecież bezchmurny, piękny dzień i mamy pioruny. Ty, to jest mega dziwne, mega dziwne, ale dobra, pokonamy cię, ty, kurczę. Dobra, nie mam tutaj możliwości, żeby były te dziwne pigmeny. Ale dobra, idziemy powolutku. O, kolejny i się rzucił na mnie! Ty gościu, oż ty normalnie, dobra. Pigmeny się respią, normalnie pioruny walą w te. Tam jest kolejny, dobra, on chyba na mnie nie atakuje, ale dobra, będziemy je pokonywali. Chodź tu, ty parszywcu. Widzicie, mam przepiękny, elegancki mieczyk, który naprawdę duży, duży damage daje. Co się dzieje? To jest jakaś masakra. Dobra, tutaj widzę magmę. Znowu coś we mnie uderza i o nie, patrzcie, jak mocno bije, 4 serduszka tylko zostały. Jak to się dzieje? To przecież nie może być naprawdę. Dobrze. Idę dalej, nie poddaję się. Ja muszę odnaleźć, słuchajcie, Kicka, dziadka Lucy. To jest dla mnie priorytet. Muszę ich ostrzec, że dzieje się coś nietypowego. A wy, jak dobrze widzieliście w poprzednich odcinkach, faktycznie naprawdę dzieją się dziwne, dziwne, mega dziwne rzeczy. Idziemy. Idziemy teraz w tą stronę. Jest dalej tutaj ta magmowy bloczek, ten magmowy bloczek. I tutaj jest redstone i on jest zasilany. No dziwne. Jest jakaś kładka. Okej. Wow! Piorun prosto na mnie! Ja popatrzyłem tylko w górę. Ale widzieliście, co się wydarzyło? Dobra, słońce zachodzi, jest nieprzyjemnie, bo tam... W co? Chyba tam mam iść. Ej, tam chyba mam iść, bo tam pioruny waliły. No, dobra, i co to? Patrzcie. Tutaj są jakieś czachy w ogóle, tam też. To w ogóle z drewna jakieś zrobione. W wodzie pływają rekiny. Tutaj kozy jakby ze sobą walczą. Dobra, idziemy chyba teraz w... Tam. Co jest? Biją cały czas pioruny. Zaczyna mi się to nie podobać. Dobrze, że przynajmniej jest dzień, bo bez dnia to jest lipa. Tym bardziej, że słuchajcie, jest taka teoria, pisaliście mi, że w północy faktycznie Green Steve może się pojawić, więc moi drodzy, bardzo prawdopodobne, że będę czekał na noc. To jest Okej, tam walą pioruny, okej. Bardzo prawdopodobne, że o północy może się pojawić Green Steve i to mi się zaczyna znowu nie podobać. Tam jest płaszczka, więc lepiej jej nie dotykać. Okej. Co się tu dzieje? Kozy jakieś... Ty, rekin płynie! O kurcze. Dobra, a precz ty rekinie, ty szalony. A masz! Ła, ła, ła! Ugryzł mnie. Ty rekinie. Ciekawe, co z niego wypada. Czy ten ząb, czy coś innego? Wow, dobra, jest ząb. Przepięknie. Ciekawe, czy ja mogę coś z tego skraftować. Mączkę kostną, ale to na razie niepotrzebne. Ty, tu jest ta lampa, która tak oświetla. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy.
List. Autorstwa Zielonego Steve'a, patrzcie, oryginał. Dobra, ej, musimy... Wow! Piorun jeszcze walnął prosto na mnie. Otrzymałem jakiś list od niego. Okej, to czas przeczytać ten list, bo no, zaczyna się robić ciekawie. Hej, żyjesz? Tak, to się ciesz. O kurczę, pamiętasz Kicka, Lucy albo dziadka? Ja też i to doskonale. Uważaj, gdzie stawiasz kroki, bo jeden niewłaściwy ruch i o nich zapomnisz na zawsze. Boisz się? To dobrze. Ale nie wiem, czy jest czego się bać, bo boimy się czegoś, czego nie znamy. A mnie znasz doskonale. I jeszcze ten uśmieszek, widzieliście to? I to jest list, słuchajcie, od Green Steve'a. Ej, czy przypadkiem nie było dnia przed chwilą? Okej. Okej, był dzień. Znowu coś mnie bije. No nie, no nie, no nie, no nie. Czy to Green Steve naprawdę znowu sobie robi jaja ze mnie? Wiecie co? Co ja mam wykombinować? Czy ja mam płynąć łódką w tą stronę? Przecież tu są rekiny i tak dalej. Patrzcie, pioruny prosto walą w rzekę. Ewidentnie chyba muszę tędy płynąć. Dobra, wiecie co? Zrobimy sobie łódkę. Przepłyniemy się. I zobaczymy, czy coś znajdziemy po drugiej stronie. Ty, no fajnie, fajnie. Wow, ten jeleń tutaj wyskoczył normalnie. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że rekiny mnie nie zjedzą. Okej, zjedzmy rybę. Dobra, zjedzmy rybę i ciśniemy, słuchajcie. Bo jak widzicie, jest... Okej. Ty, co to za creeper jakiś ty się zbudował? Patrz, jak on ciśnie, jak szybko biegnie. Jakiś creeper. Kurczę, ja muszę tu stąd przepłynąć na szybkości. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Wow, wow, światła jakieś. Co jest grane? Wow, nie! Nie, rekiny, rekiny, kurczę, ale... Nie, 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 jeszcze creeper wybuchł, kurczę, a... Rekiny, dobra, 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 spokojnie, rekiny, rekiny, spokojnie, spokojnie. Dobra, może po prostu będę szedł, bo jak widzicie, jakiś creeper się wybuchł. Tutaj lampy powstały, została oświecona tutaj jakby cała rzeka. Dziadek! Co? Ej, co tu robi głowa dziadka? Co tu robi głowa dziadka? Czy może ktoś mi to powiedzieć, wyjaśnić? Dlaczego tutaj jest głowa dziadka, która w... Nie, nie, creeper! Kurczę, i do rekinów wpadłem, super, o nie, o nie, o nie, i znowu na mnie płyną. Dobra, zwijam stąd, słuchajcie. Muszę iść rzeką, więc dlatego będę tutaj szedł. Zobaczcie, jak od razu rekiny się na mnie rzuciły. To... Okej, znowu światło się pojawia przy tej rzece. Wow! Ile rekinów! I wszystkie się na mnie rzucają. Cholerka, one są naprawdę agresywne. Tutaj... Co tu jest napisane? Czekaj, muszę jakoś przepłynąć na drugą stronę.
<laughs> Szarki mnie atakują, pięknie. Zielony zawładnie światem. Słuchajcie, Green Steve chyba naprawdę chce zawładnąć światem, bo jeszcze tutaj takie tabliczki zostawia, no to niedobrze, niedobrze. Dobra, więc w takim razie widzę, że tutaj jest jakaś kopalnia. Wbijamy? Wbijamy. Tu jest też światło. I tu jest też coś napisane. Dobra droga, odwróć się. Okej. Okay. O, creeper! Co one robią tutaj? Czemu tych creeperów tak jest tutaj mnóstwo? Halo, przecież to jest nienormalne. To zaczyna mi się bardzo nie podobać. Green Steve zaczął naprawdę tutaj cisnąć bekę ostro ze mnie. Co? Pioruny walą. Ej, tu jest główka Lucy. Halo, Lucy? Co robi tutaj znowu głowa Lucy? Tam jakiś typek. Dzień! Wow, tam jakiś robot w ogóle powstał. Ty, co ten robot? Ty palisz się, gościu! Ratuj się! Ratuj się! Okej, ty, kim ty jesteś w ogóle? Co, czego tu chcesz? Ziomek, ale to mnie bardzo zaniepokoiło. Słuchajcie, oto jest moja głowa, która wskazuje w tamtą stronę. Nie rozumiem, czemu jest tutaj moja głowa? Kto sobie wymyślił zrobić po prostu z mojej głowy jakąś atrapę? Tutaj jest w ogóle jakiś typek, który chyba chce dostać. Okej, dostał, został pokonany, więc pięknie, ładnie. Zaczęło być naprawdę tutaj nieprzyjemnie. Cały czas się coś dzieje, cały czas jakaś akcja. Non-stop za mną latają jakieś creepery. Słuchajcie, czy poznaliście tą postać Green Steve'a? Okej, okej. Creeper, wybuchaj sobie, wybuchaj sobie, elegancko, znowu creepery. Nie, jak one biegną szybko, prosto na mnie, zielone creepery. O nie. Dobra, szybko muszę pieczonego łososia zjeść. Kolejny! Wow, 4 serduszka, jestem na wykończeniu. Dobra, szybko, szybko, szybko uzupełniać się. W ogóle już zaczyna mi brakować jedzenia. Znowu tutaj mrówki łażą z jajkami. Co one tutaj te jajka zbierają? Okej, okej. Tutaj zombiaki, więc jest na bardzo nieprzyjemnie. Dobra, ja chyba muszę zawijać, powiem wam szczerze. Zawijam, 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 zawijam. Tylko bardzo mnie ciekawi to miejsce, w którym... O nie, o nie. Dobra, bardzo mnie zaciekawiło to miejsce, w które wskazywało moja głowa. Dlatego, okej, nie chcę się z tobą tutaj walczyć. Pięknie, pięknie, dobra, czy coś tutaj jest? Ile creeperów? Halo, nie! Dobra, zawijam stąd, wiecie co? Ja muszę biec po prostu chyba przed siebie, bo coraz więcej creeperów za mną biegnie. Jeszcze zombiaki. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Dobra, szybko, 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 szybko. Pochodnia, pochodnia, pochodnia w łapę, żebym widział, gdzie biegnę. Dobra, uciekam na samą górę. O nie! Jeszcze zombiak! Dobra, na górę, na górę, na górę. Nie! O nie! Prosto mi na głowę! Jeszcze creeper mi prosto na głowę. Zawijam, zawijam, dobra, zamykam. Jest dzień, przepięknie, przepięknie, że jest dzień. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że Green Steve cały czas timesetem sobie manipuluje.
Wiecie co? Ten las zaczyna faktycznie być jak nawiedzony. Ciągle się coś dzieje w nawiedzonym lesie. W sumie chyba tak mogę to nazwać, bo powiem wam szczerze, że cały czas dzieją się dziwne rzeczy. Ja chyba stąd uciekam. Jeśli pamiętacie jakieś kordy mojej wioski czy coś, to chyba tam powinienem się udać, chociaż jestem oddalony mega, mega daleko. O nie! Szkielet prosto we mnie wycelował. Pięknie, pięknie, ładnie, dobra. Ciśniemy chyba w tamtą stronę i tam będę musiał sobie odpuścić tą całą akcję z Green Steve'em. Muszę odnaleźć dziadka, muszę odnaleźć, słuchajcie, Lucy i Kicka. To jest dla mnie priorytet na najbliższe odcinki. W dzisiejszym się naprawdę mnóstwo ciekawych rzeczy działo. A wy, moi drodzy, możecie wbić po tym odcinku na inne moje odcinki na kanale, bo po długiej, długiej przerwie od początku tego tygodnia pojawiają się odcinki regularnie. Zapraszam was również na mój drugi kanał matruner.pl Games, także również gorąco zachęcam do subskrybowania tamtego kanału, ponieważ będą pojawiały się materiały na nowo, słuchajcie, także mam nadzieję, że i ten odcinek wam się spodobał. Trochę było groźnie i dużo, dużo takich niewytłumaczalnych akcji, ale spróbuję jakoś to rozegrać bardziej mądrze. Odnaleźć tego Green Steve'a, odnaleźć dziadka Kicka Lucy. Może Green Steve'a to sobie na razie daruję, najpierw ich znajdźmy. I moi drodzy, zapraszam również na mojego Instagrama, macie linki w opisie i zapraszam również do kupna koszulek na matrunertetris.com. No i widzimy się w kolejnych filmach i również na Discorda Matrunerowice. Jeśli chcecie dołączyć, pogadać ze mną, to również macie taką możliwość na Matrunerowicach. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!